Amelia, przepiękny bob z odrostami. Śliczna, rozmyta linia czoła. Występuje w wielu kolorach. Chyba w tym modelu najbardziej lubicie brąz i najczęściej go wybieracie. Ale ten jaśniutki, platynowy blond także jest przepiękny i bardzo wyrafinowany. Jaki jeszcze plus ma Amelia? Taki, że włos nie jest bardzo sypki, bo często włosy w bobach są takie przeszkadzające, czyli opuszczacie głowę i wszystko Wam spada na twarz, a w Amelii nie. Amelia ten włos ma taki w punkt, czyli jest sypki, ale nie za bardzo. Natomiast jeżeli ma się tak trzymać, wiecie, mur beton, to po prostu trzeba przylakierować. Gdzie kupić taki fantastyczny model? Oczywiście w wigello.pl, w naszym sklepie internetowym. Możecie same zrobić zakupy przez internet albo do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon załatwicie. Namiary na nas nad albo pod wideo. Do zobaczenia.